Jeśli chodzi o kwestię łojotokowego zapalenia skóry, jest ono jednym z najpopularniejszych takich problemów skórnych. No tutaj też to jest przypadłość autoimmunologiczna. Tak naprawdę czynników zapalnych może być wiele. Może być kwestia stresu, no wiadomo, kluczowy temat, niedoborów, kwestia pogorączkowych, polekowych tematów, no ale też również nieprawidłowej pielęgnacji, którą powtarzamy przez lata, miesiące i może ona nam wywołać ten problem. On też jest taki często mylony z łupieżem tłustym.
Tak, bo jest bardzo podobna.
Tak, bardzo podobny. Natomiast tutaj już ta skóra jest bardziej rozogniona, są miejscowe zaczerwienienia i faktycznie też jest ta łuska, która raczej odpada takimi płatami, trzymając się raczej u nasady włosów, aniżeli odpadając nam na odzież ubrania.
Wtedy zalecasz takiemu klientowi pewnie jakąś terapię, prawda?
Terapia, no tutaj już musimy zadziałać naskórnie, ale również suplementacja, o której wcześniej już dużo mówiłyśmy. Zazwyczaj się to samo nie wyleczy, to już musimy pomóc w tym.
A czy można farbować włosy, jeżeli ma się łojotokowe zapalenie skóry?
Jeśli ono jest w trakcie leczenia, nie zalecam, bo jednak tutaj ta chemia fryzjerska będzie nam mocno podrażniała skórę, więc jakby ten proces leczenia będzie zdecydowanie dłuższy i może się nasilić. Nie.
Także pamiętajcie, nie wykonujemy, jeżeli jesteśmy w trakcie leczenia, żeby nie nasilić po prostu objawów.
Tak.